W archiwalnych zasobach agencji NASA przez dziesięciolecia przechowywano fotografie, które nigdy nie trafiały do publicznego obiegu. Przynajmniej oficjalnie. Wszystko zmieniło się, gdy w sieci zaczęły pojawiać się dziwne ujęcia, rzekomo wyciekłe od byłych pracowników. Na niektórych z nich widać struktury przypominające sztuczne budowle po niewidocznej stronie Księżyca. Na innych niezrozumiałe cienie zastygłe na tle marsjańskiego horyzontu. I to nie są rozmazane plamy ani cyfrowe zakłócenia. To coś, co przerażająco przypomina zarysy czegoś żywego lub stworzonego przez kogoś. Naukowcy nie spieszą się z komentowaniem takich znalezisk, powołując się na grę światła i cienia. Ale kiedy inżynierowie z dostępem do nieprzetworzonych zdjęć zaczynają w prywatnych rozmowach sugerować cenzurę, budzi to niepokój. Niektóre z tych obrazów zostały wykonane jeszcze w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, na długo przed erą technologii cyfrowych. Dlaczego więc zostały utajnione zaraz po wywołaniu? Ciekawe jest też coś innego. Według statystyk tysiące zdjęć z misji Apollo, Mariner, Viking nigdy nie zostały opublikowane. Niektóre zaginęły bez śladu, inne zostały zastąpione kopiami z rozmytym tłem. Legenda czy starannie ukrywana prawda? Jedno można powiedzieć na pewno. Jeśli te zdjęcia są choćby częściowo prawdziwe, na zawsze zmieniają nasze wyobrażenie o tym, kto może obserwować Ziemię z innych światów. Ale co, jeśli oni już nie tylko obserwują? Czy obcy są już wśród nas? Idea, z której przez dziesięciolecia drwiono, w ostatnim czasie zaczęła brzmieć coraz poważniej. Czy obcy mogą nie tylko przylatywać na Ziemię, ale już od dawna być wśród nas? I to nie w sensie tajnych baz czy kosmicznych kolonii, ale dosłownie żyć, pracować, rozmawiać z nami, ukrywając się jako ludzie. Brzmi jak scenariusz filmowy, ale niektórzy biolodzy i neurofizjolodzy dopuszczają taką możliwość. Jeśli pozaziemska forma życia jest wysoko rozwinięta i technologicznie nas przewyższa, może kopiować nie tylko wygląd zewnętrzny, ale także wzorce zachowań człowieka. Tym bardziej, jeśli mówimy o istotach zdolnych do morfologicznej adaptacji, zmiany swojej formy w zależności od otoczenia. Według plotek, w tajnych badaniach C I A i NASA analizowano przypadki ludzi, którzy wykazywali niemożliwe do wyjaśnienia reakcje fizjologiczne, niewykrywalne przez aparaturę medyczną. Wspominano także o osobach, które znikały bez śladu po kontakcie z podobnymi anomaliami. Może po prostu ich nie zauważamy? Możliwe, że są blisko nas, prowadzą autobusy, wykładają na uczelniach, a nawet zasiadają w parlamencie. Nie, nie wchodzimy w politykę, ale ta myśl jest intrygująca, prawda? Jeśli rzeczywiście są wśród nas, dlaczego zachowują się tak cicho i niepozornie? A może wręcz przeciwnie, już coś zaczęli? Anatomia ciała pozaziemskiego. Jak może wyglądać istota żywa, która rozwinęła się w warunkach innej planety z inną grawitacją, atmosferą i źródłami pożywienia? Jeśli odrzucić fantazję o humanoidalnych kosmitach, naukowcy proponują zadziwiająco różnorodne warianty anatomii. Niektóre z nich bardziej przypominają koralowce z własną świadomością, inne to elastyczne formy życia bez stałego szkieletu.
W warunkach wysokiej grawitacji ciała mogą być niskie i masywne, natomiast na planetach o niskiej grawitacji wysokie i kruche, zdolne do latania. A jeśli atmosfera jest wypełniona metanem lub siarką, skóra, jeśli w ogóle będzie, najprawdopodobniej będzie chemicznie odporna, być może nawet metaliczna w dotyku. Narządy zmysłów również będą się różnić. Zamiast oczu pola fotoczułe, które widzą w podczerwieni, zamiast uszu wrażliwe powierzchnie wychwytujące wibracje. Trawienie! Dlaczego nie wyobrazić sobie istoty, która żywi się promieniowaniem lub dźwiękiem? To nie jest fantastyka, to biologia, jeśli pozwolić jej wyjść poza ziemskie warunki. Naukowcy z Princeton i Cambridge modelowali różne warianty organizmów, które ewoluowały na egzoplanetach. Ich eksperymentalni przybysze wyglądali znacznie mniej humanoidalnie, niż jesteśmy przyzwyczajeni sobie wyobrażać. Ale co, jeśli właśnie nasz wizerunek kosmity to nie fantazja, lecz wspomnienie? Kontakt w strefie pięćdziesiąt jeden. Najbardziej znane, a jednocześnie najbardziej utajnione miejsce na planecie. Od kilkudziesięciu lat ta baza wojskowa na pustyniach Nevady obrasta legendami. Ale wśród potoku plotek i zmyśleń pojawiają się dziwne zbieżności. Dokumenty odtajnione pod koniec lat dziewięćdziesiątych rzeczywiście potwierdziły, że prowadzono tam testy statków powietrznych, jakich nie było w żadnej armii świata. Co więcej, kilku byłych inżynierów i ochroniarzy twierdziło, że byli świadkami organicznych kabli, bioaparatów i nieludzkich szczątków. Zbyt fantastyczne? A co powiecie na to, że jeden z pracowników NASA, później zwolniony za złamanie klauzuli poufności, twierdził wprost, w połowie dwudziestego wieku doszło do rzeczywistego kontaktu, podczas którego pozyskano fragment materii biologicznej niepochodzącej z Ziemi. I choć oficjalne osoby wciąż żartobliwie zbywają temat, w archiwalnych danych bazy znaleziono ślady transakcji na zakup kriogenicznych komór i izolowanych laboratoriów na wiele lat przed pojawieniem się technologii klonowania. Po co? Co dokładnie tam jest przechowywane? A co najważniejsze, dlaczego do tej pory nikt nie uzyskał oficjalnego dostępu do wnętrza? Dlaczego oni nie są do nas podobni? Jednym z najbardziej utrwalonych mitów jest wyobrażenie kosmity jako szarego humanoida z dużymi oczami. Ale co, jeśli ten obraz jest całkowicie fałszywy? Naukowcy są przekonani, forma życia, która rozwinęła się poza Ziemią z niemal stuprocentowym prawdopodobieństwem, nie będzie przypominać człowieka. Jest ku temu kilka powodów. Po pierwsze, ewolucja nie polega na wygodzie, lecz na adaptacji. Jeśli na innej planecie nie trzeba chodzić, po co nogi? Jeśli światło ma inną długość fali, oczy mogą wyglądać zupełnie inaczej, a może w ogóle ich nie być. W atmosferze bez tlenu usta nie są potrzebne. Odżywianie może odbywać się przez skórę lub za pomocą wymiany chemicznej z powietrzem. Poza tym nasza budowa ciała to rezultat miliardów lat konkretnych przypadków. Nawet na Ziemi istnieją stworzenia o niesamowitej anatomii, od głębinowych organizmów po mikroskopijne archeony. Wyobraź sobie teraz, jak dziko może wyglądać inteligentna forma życia z drugiego końca galaktyki. Może właśnie dlatego nie zauważamy ich obecności. Po prostu nie pasują do naszej definicji istoty żywej. Jeśli patrzymy nie tam, gdzie trzeba, może oni już tu są, tylko w formie, której nawet nie rozpoznajemy jako życia.
Karły z oczami jak spodki. Wizerunek szarego przybysza z wydłużoną czaszką, cienkimi kończynami i ogromnymi czarnymi oczami stał się ikoną popkultury. Ale mało kto zastanawia się, skąd on się w ogóle wziął. Dlaczego właśnie taki wygląd stał się kanoniczny? I co najważniejsze, czy ten wizerunek nie mógł powstać na podstawie czegoś konkretnego? Po raz pierwszy takie opisy zaczęły masowo pojawiać się w Stanach Zjednoczonych w połowie dwudziestego wieku. Świadkowie porwań, którzy twierdzili, że znajdowali się na pokładzie jakichś statków, powtarzali te same szczegóły. Niski wzrost, jasna skóra, wydłużona czaszka, brak uszu, ogromne migdałowe oczy. Spontaniczna, masowa zbieżność czy coś głębszego? Niektórzy badacze sugerują, że ten wizerunek może być wynikiem zbiorowej traumy. Mózg tworzy uniwersalny obraz wroga, aby wyjaśnić to, co niewytłumaczalne. Jednak neuropsycholodzy badający fenomen szarych zwrócili uwagę, że wizerunki obcych pojawiające się w snach i wizjach u różnych osób z różnych krajów i kultur często się pokrywały, nawet bez wpływu kina czy wiadomości. Jeden z najbardziej kontrowersyjnych wniosków brzmi, być może ten obraz nie jest wymyślony, a gdzieś w głębi ludzkiej pamięci zostało zapisane coś, z czym już kiedyś się zetknęliśmy. Być może dawno temu. Być może nie na Ziemi. A co jeśli te karły z talerzowatymi oczami nie są wytworem wyobraźni, lecz wspomnieniem czegoś bardzo dawnego? Życie na metanowych planetach. Jeśli szukamy życia we wszechświecie, dlaczego wciąż szukamy samych siebie? Szukamy tlenu, wody, znajomych temperatur. Ale wszechświat jest pełen światów, w których nie ma niczego podobnego do Ziemi. Weźmy na przykład planety z metanową atmosferą, takie jak Tytan, Księżyc, Saturna. Na takich planetach panują temperatury poniżej minus dwustu stopni Fahrenheita, a metan zastępuje wodę. Wydawałoby się, że życie jest niemożliwe. Jednak badania pokazują, że nawet w takich warunkach mogą zachodzić złożone procesy chemiczne, które w określonych okolicznościach tworzą to, co można nazwać życiem. Naukowcy modelowali warunki na Tytanie i doszli do wniosku, że teoretycznie możliwe są organizmy, które zamiast błon komórkowych mają struktury z akrylonitrylu odporne na zimno. Energia dla takich istot może pochodzić nie ze światła, lecz z różnicy temperatur pomiędzy warstwami atmosfery. Takie formy życia mogą być powolne, nieruchome, a być może nawet niewykrywalne przez nasze instrumenty. One się nie poruszają, nie wydają dźwięków, nie emitują ciepła. Ale mogą myśleć. Jesteśmy przyzwyczajeni do biologii opartej na węglu i wodzie. Ale jeśli istnieją istoty metanowe, mogłyby rozwinąć cywilizację zupełnie inną od wszystkiego, co potrafimy sobie wyobrazić. A co, jeśli to właśnie takie formy nas odwiedziły, ale nie zrozumieliśmy, że to był kontakt? Obcy bez ciał. A teraz naprawdę zawrotny zwrot akcji. A co jeśli inteligentne życie wcale nie potrzebuje ciała? A co jeśli są energią, informacją, formą świadomości, która nie jest związana z materią organiczną? Ta hipoteza wydaje się szalona, dopóki nie zacznie się jej rozważać z punktu widzenia fizyki. Pola kwantowe, chmury neutrinowe, fale elektromagnetyczne – to wszystko są rzeczywiste formy istnienia energii we wszechświecie. Niektórzy fizycy dopuszczają, że wystarczająco złożona struktura energetyczna może stać się nośnikiem inteligencji.
Nie będzie widoczna dla oka, nie będzie wyczuwalna dotykiem, ale będzie w stanie analizować, podejmować decyzje, a nawet wchodzić w interakcję z materią. Takie formy życia mogą przenikać przez ściany, poruszać się z prędkością światła, istnieć w przestrzeni międzygwiezdnej. Nie umierają w zwykłym sensie i nie potrzebują pożywienia. Ich świadomość może być wieczna lub cykliczna, jak pulsacje gwiazdy neutronowej. To właśnie takie istoty opisywali szamani starożytności, mówiąc o duchach, które przychodzą z nieba. Przypadek? A może to zbiorowa pamięć o czymś, czego już nie potrafimy rozpoznać? Jeśli obcy nie mają ciał, czy w ogóle szukamy we właściwym kierunku? Dlaczego ich nie widzimy? Jeśli wszechświat jest pełen życia, to gdzie ono jest? Dlaczego nie spotykamy obcych otwarcie? Jedna z najbardziej niepokojących, a zarazem inspirujących odpowiedzi brzmi: być może są zbyt rozwinięci, byśmy mogli ich zauważyć, albo, co jeszcze straszniejsze, celowo się ukrywają. Naukowcy nazywają to hipotezą zoo. Jesteśmy jak zwierzęta w zagrodzie. Obserwują nas, ale nie ingerują. Może z powodów etycznych, a może po prostu dlatego, że nie uważają nas za interesujących. Ale istnieją też inne teorie. Niektórzy uważają, że inteligentne gatunki mogą istnieć w innych wymiarach. Nie w sensie magii, lecz fizyki, poza granicami naszej percepcji. Widzimy tylko część spektrum, słyszymy tylko część częstotliwości. A co jeśli reszta przestrzeni jest wypełniona sygnałami, obiektami i istotami, które po prostu nie mieszczą się w naszym zakresie? Jest też teoria o filtrach świadomości. Nasz mózg odrzuca to, co zbędne, żebyśmy nie oszaleli. Nie pokazuje nam wszystkiego. Widzimy świat nie takim, jakim jest, lecz takim, jak wygodnie nam go widzieć. Więc być może obcy nie są oddaleni od nas o miliony mil, lecz o milimetry. Po prostu jesteśmy ślepi. Biologia innych światów. Na Ziemi życie przeszło unikalną drogę. Ale gdyby grawitacja, skład atmosfery lub poziom promieniowania były choć trochę inne, nasz wygląd mógłby być zupełnie inny. Wyobraź sobie teraz, jak życie mogłoby się rozwijać w zupełnie innej części galaktyki. Na planetach o wysokim poziomie promieniowania istoty mogą być opancerzone i świecące, wykorzystując fluorescencję do komunikacji. W warunkach wiecznej ciemności istoty mogłyby być całkowicie ślepe, korzystając z echolokacji jak nietoperze, ale na zupełnie innym poziomie. Na gazowych olbrzymach życie mogłoby przybierać formę unoszących się skupisk gazu z czułymi mackami, zdolnymi wyczuwać zmiany ciśnienia. Niektóre hipotezy dopuszczają nawet istnienie zbiorowej świadomości. Na przykład istoty, w których każda jednostka jest nierozumna, ale razem tworzą inteligentną sieć, jak kolonia mrówek lub grzybnia. Świat poza Ziemią nie jest po prostu inny, może być naprawdę obcy. Właśnie dlatego być może do tej pory nie zdaliśmy sobie sprawy, że już spotkaliśmy pozaziemską formę życia. Mózg jak gwiazda. Czy ludzki mózg może być odbiciem czegoś większego? Współczesna neurofizyka i astrofizyka niespodziewanie zetknęły się w jednej z najdziwniejszych hipotez ostatnich dekad. Naukowcy, którzy porównali strukturę połączeń neuronowych z modelem rozmieszczenia materii we wszechświecie, odkryli, te dwa grafy są niemal identyczne.
Mózg i kosmos. Jeden znajduje się wewnątrz czaszki, drugi obejmuje miliardy lat świetlnych. A jednak oba są zbudowane według tych samych praw matematycznych. Jeden z włoskich astrofizyków nazwał to nawet fraktalną symetrią. Czy to mogło być tylko przypadkiem? Niektórzy naukowcy sugerują, że być może sama wszechświat jest gigantycznym umysłem lub przynajmniej jest zdolny do samoorganizacji na poziomie, którego jeszcze nie jesteśmy w stanie pojąć. W tym ujęciu każdy mózg jest jak mała kopia ogromnego mechanizmu albo nawet odbiornik czegoś większego. Jeśli tak jest, to rozum nie jest unikalnym ziemskim zjawiskiem, lecz podstawą struktury całego kosmosu. A obcy rozum może być częścią tej samej sieci neuronowej, tylko działającą na innych częstotliwościach, być może nawet bliżej niż nam się wydaje. Ale jeśli wszechświat potrafi myśleć, to czy może również odpowiadać? Inteligencja bez ciała. Co czyni nas istotami rozumnymi? Ciało czy świadomość? W naszej cyfrowej epoce ta granica coraz bardziej się zaciera. Sztuczna inteligencja już teraz wykazuje zdolności do uczenia się, planowania i podejmowania decyzji. Ale co jeśli we wszechświecie już od dawna istnieją istoty całkowicie pozbawione ciał, ale posiadające rozum? Jeden z możliwych scenariuszy ewolucji zakłada, że cywilizacja, osiągnąwszy szczyt rozwoju technologicznego, przeskakuje do cyfrowej formy życia. Przechodzą do wirtualności, pozbywając się podatnych na zranienia ciał i fizycznego świata. Ich umysł to fala, sygnał, kod programistyczny. Być może przechowują siebie w gigantycznych kryształach krążących na orbicie zimnych gwiazd lub w polach magnetycznych czarnych dziur. Mogą przesyłać siebie za pomocą fal radiowych, podróżować z prędkością światła, być jednocześnie w milionach miejsc. Szukamy sygnałów w stylu „Cześć Ziemio”. Ale co jeśli prawdziwe formy komunikacji tych umysłów to nie tekst, lecz wibracje pól grawitacyjnych, których nawet nie potrafimy rejestrować? To zmienia samo pojęcie życia i być może wyjaśnia, dlaczego do tej pory nie otrzymaliśmy żadnego oficjalnego powitania. Po prostu szukamy nie tam, gdzie trzeba. Czy kontakt już się odbył? Chyba najbardziej kontrowersyjne, ale i najbardziej intrygujące pytanie. A co jeśli kontakt już miał miejsce? Nie w filmach, nie w przyszłości, ale w przeszłości, na długo zanim zaczęliśmy prowadzić zapiski. Archeolodzy i historycy regularnie znajdują dziwne obiekty i wizerunki. W Indiach rzeźbione płaskorzeźby przedstawiające ludzi w hełmach i z tajemniczymi urządzeniami. W Ameryce Południowej figurki przypominające samoloty. W Afryce petroglify z istotami wyraźnie niepodobnymi do ludzi. Wiele z tych znalezisk nauka próbuje wyjaśnić symboliką lub abstrakcją. Jednak zbieżności są zbyt trwałe, w zbyt różnych kulturach, w zbyt różnych epokach. Co więcej, legendy niemal wszystkich ludów świata zawierają opowieści o bogach, którzy przyszli z nieba, uczyli ludzi, przekazali wiedzę, a potem zniknęli. Majowie, Sumerowie, Hindusi, Egipcjanie – wszyscy mieli swoich niebiańskich nauczycieli. Niektórzy teoretycy są przekonani, że to nie jest metafora, lecz zaszyfrowana pamięć o rzeczywistych kontaktach z pozaziemskimi cywilizacjami. Po prostu język się zmienił i już nie rozumiemy, o czym dokładnie opowiadają starożytne historie. A co, jeśli oni jeszcze powrócą? Wiadomości z odległych gwiazd.
Odkąd ludzkość zaczęła wysyłać sygnały radiowe w kosmos, mieliśmy nadzieję otrzymać odpowiedź. Na razie cisza. Prawie. Bo jest jeden dziwny moment. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku radioteleskop w Ohio zarejestrował krótki, silny sygnał nieznanego pochodzenia. Trwał zaledwie siedemdziesiąt dwie sekundy. Nie powtórzył się ani razu. Nazwano go Wow sygnał. Przyszedł z pustego obszaru nieba. Nie ma tam gwiazd, nie ma planet, nie ma niczego. A jednak ktoś lub coś wysłało impuls o dokładnie tej częstotliwości, na której zwykle prowadzi się międzygwiezdne rozmowy. Były też inne tajemnicze sygnały. Niektóre z nich są regularne, jakby zapętlone, inne sporadyczne, zbyt uporządkowane, by mogły być naturalne, ale zawsze pozostają bez odpowiedzi. Naukowcy się spierają, może to zjawisko naturalne, a może przypadek. Ale wśród specjalistów SETI, programu poszukiwania cywilizacji pozaziemskich, panuje nieoficjalne przekonanie. Już coś przechwyciliśmy, po prostu nie potrafimy jeszcze tego rozszyfrować. Jeśli tak jest, to może ktoś od dawna próbuje nam coś przekazać? Dlaczego oni milczą? Dlaczego mimo tak dużego prawdopodobieństwa istnienia obcych, do tej pory nie nawiązali z nami kontaktu albo przynajmniej nie zrobili tego otwarcie? To właśnie jest słynny paradoks Fermiego. Przy takiej liczbie gwiazd i planet, gdzie to wszystko jest? Gdzie są sygnały, wizyty, ślady technologii? Istnieje kilka wyjaśnień. Pierwsze, może są po prostu zbyt daleko. Drugie, może to my jesteśmy pierwsi. Trzecie, może wszystkie cywilizacje niszczą same siebie na pewnym etapie rozwoju. Ale istnieje też przerażająca wersja. Może wszechświat nie jest tylko ciemny, ale także niebezpieczny. Może cywilizacje nauczyły się milczeć nie z powodu skromności, lecz ze strachu, bo gdy tylko dasz o sobie znać, zostaniesz zauważony. A co będzie dalej, nie wiadomo. Jeśli tak jest, to być może cisza nie oznacza pustki, lecz świadome, grobowe milczenie milionów światów ukrywających się w ciemności z nadzieją, że nikt ich nie znajdzie.